Cześć, z tej strony Mafia Traktor i
I ja, brat pana Mafia Traktora, czyli MineFarm. MineFarm, znaczy Mafia Traktor. Pokaż, jakie mamy ciągniki. I powiedz, jak one się nazywa oczywiście.
no. Idziemy otworzyć bramę.
To już mamy traktor.
Najpierw kombajn. Kombajn nazywany Forśmitem. No, to wygląda tak, pokażę kamerę od środka. Kabina tak o sobie wygląda. O, i header do niego. No. Teraz idziemy pokazać traktory.
Mafia Traktor, trzymaj się jeszcze.
Tak, 60, czyli zwana C330.
Tak.
C360, pomyliło mi się.
Czy 60 to zwana.
No. Pójdziemy sobie, odpalimy.
Tak nazwać.
Nie, pójdziemy przez środek, gasimy. No. I tak wygląda od środka.
30, 6, 30,
No, 30, która długo, długo pali, ale jest git.
60. No ona jest fajna, najlepsza 30.
Zobaczcie.
Jeśli chodzi o
Tak sobie wygląda. Tego.
Dobrze, aż tak szczegółowo.
Tutaj siewnik Poznaniak, zielony. Tutaj bez zasad.
Wbijajcie na mój odcinek i tam zobaczycie wszystko, ile ma metrów i tak dalej.
O, jajko.
Bo Mafia Traktor sobie kurki kupił, żeby chodziło nie?
My pójdziemy do domu, to akurat wam pokażę dom, a i zaniesę jajko. No właśnie, tak jak MineFarm mówił, to jest sobie kupiłem kurki. Nie mogę wyjść do domu. No taki, o dom, tu w ogóle jakiś wojski wiatraczek,
Obora jak coś to taka sama jest, więc nie musi już Mafia Traktor zostawiać.
no właśnie. No. Nie mogę wejść.
Tutaj jest to samo ogólnie, więc nie musi.
Takie, o, tu jest wiaderko i ta sipa to u MineFarm.
No.
No, tu piesek.
Mafia Traktor.
To. Dobra, wejdziemy sobie tutaj, zobaczymy. No. Kibiteczka.
Mafia Traktor szybko rób pani.
Tu widły, dobra, brony.
Widły do
Tu jakieś worki.
To jest oczywiście Mafia Traktor.
Tak. Rozsiewacz motyl.
Czekaj,
No taki o.
A właśnie, u mnie zabrakło, bo
To tak. Rotacyjna.
czyli kosiarka.
No właśnie. Tak. Kultywator dwumetrowy.
Taki jak jest u mnie.
No właśnie, tylko że inny kolor.
Rozrzutnik taki jak u mnie, inny kolor.
No, tylko że inny kolor. I takie same jak u MineFarma, tylko no, tylko bardziej zależy od tego chyba. Idziemy tutaj zobaczyć. Tak. Właśnie tak samo sprzęty tutaj są. Tak, talerzówka, inny kolor niż u MineFarm. No, pługi.
Pługi w ogóle są inne.
No w ogóle. Od innego tego.
Gość.
No.
Ładowacz.
Ładować taki sam, tylko już przy widłach.
I wóz konny, tylko że przerobiony, bo ma inne tekstury.
No, wóz konny, tylko że już używany, to kupiłem. Dobra, zgrabiarka, która lubi się tańczyć.
Lubi tańczyć.
No i... A, zapomniałem jeszcze.
Tutaj jest silo.
No właśnie, silo, no. Tu dróżka do silosu zrobiono. Idziemy jeszcze zobaczyć. Tutaj karcher.
Jeszcze przyczepę.
Bierzemy kogo
Nie,
A tu. Beczka na wodę tutaj. Beczka na wodę, da.
bo jeszcze pajączek tam stoi.
Taka. No, pajączek tutaj właśnie. Tu koniec.
Tak jak u mnie.
No bo nie można koloru zmienić.
Dobra, biegaj.
Dobra.
Tutaj mamy
Beczka do gnojowicy.
moje
No. Tu jest przyczepa.
taka zwyczajna. Jak u mnie.
Włosiówka z obstawami.
Nie, u mnie jest inny.
No. Tu się daje jedzenie.
No to już wiedzą, bo
No właśnie, tu obornik się wyjmuje, a tu gnojowice, no i tu słomę.
widły też.
No. Tu w ogóle drabina jest. Możemy sobie wejść na górę.
Nie, to 5 na 5. Nie, dobra, to jest właśnie.
Nie idzie, teraz stworzyć.
Da się otworzyć, ale trzeba inaczej jakoś położyć. Dobra, dobra.
Dobra, nie idzie. Najwyżej na odcinku kiedyś się innym.
Na pewno jak zobaczyć. No to chyba wszystko ogólnie, nie?
To w ogóle możemy sobie wejść. No.
Pole, no to ile masz? To 222 łoneczka, 43 pole.
Zaraz zobacz, pokażę. Tak. To moje pole?
Nie.
To jest tak, to moje pole,
Czyli Mafia Traktor ma więcej.
to moje pole i to moje pole.
A ja sobie wezmę otworzę.
Mogą się
Jeszcze szybko pokażę wam łąkę i no i będziemy kończyć ten odcinek na łące.
Nie no, jeszcze muszę zobaczyć, pokazać stację.
No,
Nie łąki to nie ma pokazać, ale może.
to idziemy stacją.
Ale stacja pełna mapy. Tu nie naciskaj czerwony i tutaj na to i
Odwiedź. No.
to jest taka stacja jakaś taka stara tam
Właśnie tu gdzieś na Śląsku.
u jakiegoś gospodarza.
No był gospodarz, ale teraz zostawił tylko stację.
I można tu normalnie ten koszt, to trzeba przelewem zrobić.
Bo gościu się wyprowadził bardziej tam w dalsze strony i
To już chyba będzie koniec, nie? Ale tepniemy się do chałupki. Odwiedź.
odwiedź.
O, dobra, działa.
No i jesteśmy.
Pobiegnij szybko. Mafia traktor przed bramę, zamknij bramę i się pożegnaj. Mafia traktor też ma ten mod na dzierżawy. No.
Więc cześć!
Cześć!